Cześć, melduje się Kobikowski. Chwilę mnie nie było, ale już jestem, bo czas najwyższy zająć się poważnymi konstrukcjami z klocków COBI. Przed Wami zestaw no, niesamowity, wyjątkowy. Powiedziałbym konstrukcja, y, dzięki której firma COBI y, zalicza kolejne, y, takie pozytywnie zalicza kolejne wyzwanie, czy też osiąga jakiś kolejny ważny po-, poziom rozwoju swojej firmy. Słuchajcie, mamy przed sobą bardzo, bardzo specyficzny, specjalistyczny pojazd. Od razu powiem, że na pewno nie jest to, to model po prostu dla przeciętnego zjadacza plastikowych klocków, tak to powiedzmy. Oczywiście z całym szacunkiem dla, dla przeciętnego zjadacza yy, plastikowych klocków, tak? To jest też bardzo ważna grupa odbiorców. Natomiast rozumiecie, to jest dla niewprawionego oka to może być tylko, wiecie, jakaś po prostu niemiecka ciężarówka, owszem, z dużą ilością detali, ale no nie ma żadnej broni, jakieś tam figurki i tak dalej. No, nic bardziej mylnego. Słuchajcie, figurki są bardzo ciekawe również, co najmniej jedna to jest po prostu unikat absolutny, a sama ciężarówka jest, jest to wóz dowodzenia. Owszem, tutaj niemiecki, ale trzeba powiedzieć jasno, że jest to konstrukcja brytyjska, jest to Armored Command Vehicle Dorchester firmy A E C, który był, który był dobrym pojazdem dowodzenia wyprodukowanej w dużej ilości sztuk właśnie dla dywizji pancernych. Uwaga, w tym również używany przez, przez wojska polskie sformowane na zachodzie, pierwsza dywizja pancerna na przykład. No ale trzy egzemplarze zostały, trzy egzemplarze takiego pojazdu zostały um, przechwycone przez Niemców w Afryce Północnej i tam zostały za-, zaadaptowane, um, prze, prze, z, przeznakowane na, na niemieckie i zostały po prostu, były wykorzystywane przez dowództwo niemieckie, w tym między innymi przez Erwina Rommla, który tutaj jest gwiazdą specjalną tego zestawu. To oczywiście ten pan w, w białej, w białej kurtce, tutaj mundurowej. Więc tak, słuchajcie, zajmiemy się teraz bardzo ważną konstrukcją, która no nie tylko właśnie jest jakąś tam ciężarówką, tylko właśnie jest wozem dowodzenia, przepięknie odwzorowanym pojazdem z dużą ilością detali, w ogóle bardzo odważnie została zaprojektowana, ponieważ mamy tutaj trzy kolory przeplatające się, które to nie są nadruki, tylko to zostało w ogóle, to są klocki, które w bardzo taki zaawansowany sposób spasowują się ze sobą. Mamy to oczywiście też dużo nadruków, ale no Zajmiemy się tym zaraz, dobra? Słuchajcie, najpierw szybko spojrzymy sobie na figurki, zaczynając od takich mniej ekscytujących, ponieważ już podobne widzieliśmy. Tutaj został dołączony do zestawu również taki ten, słuchajcie, no strzelec górski, tak? Bo widzimy tutaj tą, tą szarotkę alpejską na, jakby naszywkę z szarotką alpejską na, na ramieniu. No zresztą tak już nagadałem się na ten temat, oj, w zestawie trzy paku Deutsche Afrika Korps. Odsyłam Was do tego filmiku, jeżeli jeszcze nie widzieliście. I to jest bardzo podobna figurka, tylko różni się główką, która tutaj, zobaczcie, ma nadruk taki bardzo teraz na czasie. Ja nie wiem, czy ten, ten zestaw chyba był produkowany, czy już zaprojektowany i tam, wiecie, w produkcji, gdzie nie można było wprowadzać żadnych zmian już dużo przed epidemią, <laughs> tą naszą teraz koronawirusową. Yy, więc to tylko takie chyba to jest zrządzenie, yy, przypadek taki, że akurat właśnie też ten pan ma zasłonięte, zasłonięte usta i nos taką tutaj chustą nadrukowaną. Jeszcze szybko może ściągniemy tylko te gogle. Chciałbym wam pokazać, jaki ma tutaj taki groźny wzrok, taki trochę, trochę taki ninży. Ok, dobra, tym, tym zajmiemy się później. Kolejna figurka to, to jest medyk niemiecki. Takiego pana też już kojarzę. Nie wiem, czy albo był może w, przy, przy Moltierze podobny pan. Dużo nadruków. Zobaczcie, tutaj czerwony krzyż na, nadrukowany na hełmie, na mankiecie, czy też na rękawie. I tutaj z, z przodu też taka jakby duża cała narzuta z przodu munduru. No i do tego nosze w kolorze, w kolorze piaskowym. No a teraz gwiazda specjalna tego zestawu, czyli Erwin Rommel. Zobaczcie, no coś fantastycznego. I mi się wydaje, słuchajcie, że naprawdę coś uchwycono, coś z tego Erwina Rommla, trochę te jego takie może opadające, takie płaczliwe oczy. Yy, zobaczcie, zostały dobrze odwzorowane tutaj. No, no to jest, to jest Erwin Rommel, słuchajcie. No i to oczywiście tak, zobaczcie, te, te wysokie, wysokie buty oficerki jakby no, no, nadrukowane na, na nogach. Ale bardzo ładny, bardzo ładny. Zobaczcie, nadruk na, na torsie z wszystkimi jego oznaczeniami. Czapeczka też prima sort. Do tego nowa, nowa lornetka, która no już um, widzieliśmy już taką choćby w trzypaku żołnierzy e, z Powstania Warszawskiego, tak? Poprawka, tutaj konkretnie mam na myśli recenzję Sztuga. Tam, tam żołnierz przy, przy Sztugu miał e, też już tą nową lornetkę. Ta nowa lornetka tak jest chyba w tym, tym trzypaku z żołnierzami polskimi, ale ja jeszcze go <laughs> nie, nie recenzowałem. Dobra, więc tutaj super, Erwin Rommel jest zaliczony pozytywnie i teraz przechodzimy do, do tej fantastycznej konstrukcji tego Ten wóz został określany był ogólnie przez Niemców jako Mamut. Ten konkretnie egzemplarz Rommla miał na imię Max. No, tylko jeszcze króciutko o, o tej brytyjskiej konstrukcji, że w porównaniu, słuchajcie, na przykład z czołgami dowodzenia, to w nim było, w tej ciężarówce, bo, bo ona tak przestrzenna, tak miała dużo miejsca w sobie, no, że właśnie ten przy, przydomek przez Anglików tutaj nadany, czyli Dorchester. Dorchester to od, było od jakiegoś hotelu, tak? Że, bo tak przestronnie, jak w jakimś holu hotelowym, tak? Tyle było miejsca na sprzęt, radiostacje, maszyny szyfrujące. Oczywiście bardzo ważne wyposażenie dla wozu dowodzenia. Słuchajcie, szybko spojrzymy sobie na, je, na jego część zewnętrzną. Takie, zobaczcie, potężne, masywne tutaj te, te płyty z przodu chroniące silnik. Pancerz tego wozu to około dziesięć do dwunastu milimetrów. Zobaczcie, tutaj można było takie, takie ciężkie też właśnie tutaj, jak to się mówi, klapy zarzucić na, na otwory okienne. Kierowca oczywiście, ponieważ była to konstrukcja brytyjska, więc kierowca siedział po, po prawej stronie, tak? Patrząc, wiecie, zgodnie z kierunkiem jazdy, siedział po, po prawej stronie, nie tak jak u nas po lewej, tak? Czy gdyby to była naprawdę konstrukcja niemiecka, to kierownica i kierowca siedziałby tutaj, a kierowca mm, siedzi tutaj i tam zresztą jest też kierownica. Zaraz do tego sobie przejdziemy. Możemy sobie za- zamknąć to. Bardzo, słuchajcie, podoba mi się ukształtowanie tego przodu. Zobaczcie, to jest skomplikowane różne powierzchnie na zawiasach, tak? Do tego skosiki. To jak, jak się dało, to się, to się to tutaj wypełniło tą konstrukcję. I tutaj dodam jeszcze tylko, że może przy tej okazji, że model nie jest łatwy do złożenia. Słuchajcie, ja, ja się naprawdę musiałem momentami nieźle tam nagłowić i no wymaga to na pewno uwagi i skupienia, bez dwóch zdań. Tutaj młodsi odbiorcy no szczególnie muszą uważać, tam dokładnie obserwować kroki budowy. Instrukcja jest dobrze przygotowana i można sobie poradzić, ale trzeba uważać, przygotowywać sobie klocki konkretnie do, do danego kroku i powoli wszystko tam, wiecie, montować. Może się nieźle zakręcać, bo te bryły modułów, które doczepiamy, na przykład tutaj, wiecie, na przykład budujemy ten tył, tutaj budujemy kawałek tego tyłu, później go doczepiamy do konstrukcji i tak dalej. To trzeba uważnie po prostu śledzić, tak? Bo można się łatwo zakręcić, tu jest dużo kolorów, klocki z nadrukami i tak dalej, nie? Tu zobaczcie, też właśnie klocki z nadrukami, tu powinien być napis Afryka jeszcze na tym. No ale dobra, to, to nie, że tam się czepiam, nie? Tylko taka krótka uwaga, bo akurat oglądając zdjęcia yy, się dopatrzyłem tego.
No bardzo tu ładnie to jest ukształtowane. Dobra, jeżeli chodzi o przód, to jeszcze tylko powiem o, to, o tym, że osię mamy, przednią oś mamy skrętną. Tak. To na pewno na plus. I teraz sobie przejdziemy tutaj na bok. Mamy oczywiście drzwi. No nie mogło takiego elementu zabraknąć. Tutaj zwraca uwagę bardzo długa, fajna dwa na sześć ta blaszka wzmacniająca, taka ta cieniutka. Bardzo fajnie. Tutaj elementy z, z nadrukami. A tu dalej, tutaj już te, te paski to już nie są nadruki, to już są, zobaczcie, klocuszki poukładane bardzo, tak wiecie, wymyślnie. Tutaj zobaczcie, y, oczywiście ten otwór jakiś tam y, też y, obserwacyjny, a to ma być zwinięty brezent, który tutaj, um, tutaj jeszcze były pod spodem takie, takie tyczki, takie pręty, które umożliwiły zmontowanie takie szybkie um, takiego daszku po prostu, rozwinięcie tego prezentu, jakby wyobraźmy sobie, że to jest rulon po prostu materiału, tak, takiej tkaniny, prezentu, który się rozwijał i tutaj można było rozłożyć takie tyczki, y, które w prosty sposób umożliwiały ro, ro, rozłożenie mm, daszku. Troszeczkę w tym zestawie brakuje, albo i nie po prostu, bo wiadomo, że gdzieś musi być kraniec detali, które znajdują się w modelu, ale możemy sami sobie dorobić taki detal, mianowicie rozkładany, obowiązkowy, słynny, rozkładany drewniany stoliczek Rommla, który na przykład właśnie tu można by <laughs> sobie zmontować, zmontować po prostu obok pojazdu, oczywiście w taki sposób, żeby słońce padało z tej strony i tu dodatkowo był, było dużo cienia, tak? Masywne, masywne opony, tak? To jest, to jest oczywiście obowiązkowy, obowiązkowe wyposażenie lub, lub nawet przydałyby się na pewno w warunkach afrykańskich jeszcze nawet dwa koła z tyłu dodatkowe, ale tutaj no co najmniej bardzo takie grube opony. I zobaczcie, z tyłu mamy, mamy festiwal kafelek z nadrukami. No zobaczcie, co tu się dzieje. No to, to jest, tu jest taka ogromna, ta dwa na osiem kafelka z nadrukami. To tutaj też oczywiście. Tu mamy tylko właściwie jedną płytkę bez nadruku. Tutaj też jakieś fajne łańcuchy po, pozawiatane, pozawieszane. Oznaczenia też oczywiście nie mogło Balkenkreuza zabraknąć. I tutaj też zobaczcie, wszystko to są po prostu nadruki. A to są elementy osobne, więc, więc tutaj jakby, no i tutaj jeszcze masę tych, tych blaszek wzmacniających. O, do wnętrza zaraz przejdziemy. Sporo antenek. Z drugiej strony mniej więcej to samo. Tutaj oczywiście też zwracają uwagę, fajnie zrobione, tak oczywiście dosyć grubo, ale mi się podobają te relingi dachowe, które umożliwiają zamontowanie, też umożliwiały po prostu wrzucanie tam na, na dach jakichś, yy, jakichś tam szpargałów. Tutaj widzimy jakieś zbiorniki z benzyną, jakieś pakunki i tak dalej. Tu chyba gdzieś też właśnie był ten złożony stolik, był Rommla przewożony. Tak, tutaj mamy takie, zobaczcie, parę takich elementów luzem.
Z ciekawymi tymi elementami, które chyba miały premierę w, w Pancerze dwójce najnowszej w kolorze piaskowym. Teraz mamy już tutaj, zobaczcie, pewne źródło już na, na jasno-szare elementy. Na pewno też są w, w, w statkach, te, w okrętach są te elementy, ale jakby no nie mam na razie do nich dostępu. Fajne, to możemy sobie tutaj wsadzić. Oczywiście zobaczcie, teraz mamy u góry mamy dużo takich włazów dostępowych, które oczywiście też mogły po prostu służyć do, do wietrzenia konstrukcji, no ale też do wyjścia tam na dach, żeby stanąć na dachu, rozejrzeć się, spojrzeć przez lornetkę z wyższego punktu takiej przewagi, tak? Dobra, więc tak to wygląda. No i teraz to jest po prostu przepiękne. To jest, przypomnijcie sobie, co mnie tak bardzo bolało na przykład w tej ciężarówce medycznej Moltier, gdzie nie można było właśnie zdjąć dachu i nie było nic w środku. Teraz co? Uwaga. Zdejmujemy cały dach. Cały dach taki jest po prostu w jednym module, a w środku mamy przepięknie odwzorowane wnętrze, tak? Uważam, że to, to, to wnętrze w ogóle pewnie jeszcze lepiej mogło być zrobione, gdyby właśnie mm, yy, akurat, bo zobaczcie, bo to zro, zrobienie tych tutaj pasków w, w, w trzech kolorach i to, że zobaczcie, tutaj musiały być podwracane skosy, w związku z czym one nie miały, nie mają tutaj żadnej siły trzymania, bo po prostu są, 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 się tylko stykają po prostu gładkimi powierzchniami. Jakby siłę trzymania konstrukcji mają klocki, rząd klocków za nimi, tak? Więc to wymusiło, że ściana tak naprawdę, ta trzymająca ma, zobaczcie jak to fajnie tutaj ukryto, ma dwa study co najmniej szerokości. Resztę detali to są oczywiście to, co się po prostu udało powciskać. I tu właśnie mamy radiostację, też elementy właśnie, dużo elementów z nadrukami, jakieś lampki, stoliczki, siedzonka. Pewnie gdzieś tu któreś z tych tutaj maszyn to są maszyny szyfrujące i tak dalej, i tak dalej. Stoliczek, siedzonka. I tutaj też właśnie są siedzenia dla, dla kierowcy, tak jak powiedziałem, z prawej strony, nie z lewej. Lampki i tak dalej. No to słuchajcie, uważam, że to jest po prostu rewelacja, co tutaj zrobiono. To jest właśnie, to jest ten poziom. COBI tutaj naprawdę weszło na, już na, na maksymalny poziom, yy, taki jak ja bym po prostu yy, oczekiwał od tych dużych modeli w skali około jeden do dwudziestu ośmiu, jeden do dwudziestu siedmiu, bo to jest właśnie model. Tutaj chyba konkretnie mi wyszło z linijki tam, to mi wyszło jeden do dwudziestu sześciu i pół, ale to wiecie, to tam zależy jak liczyć i tak dalej, to są, to są klocki, tam są takie, są różne, to może być lekkie tam, wiecie, niedokładność w obliczeniu.
Przyjmijmy, że jeden do dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. Ja bym powiedział, że najlepiej się chwycić jednej skali, takiej tej dużej. Ja bym wybrał jeden do dwadzieścia osiem, zwłaszcza że już kilka modeli, e, tak jak na przykład te czołgi sowieckie e, i na przykład twarde już były w tej skali, więc ja już bym wszystko równał do jeden do dwadzieścia osiem, ale ja to tylko ja, nie? E, więc tutaj niedużo zabrakło, żeby go wyrównać do jeden do dwadzieścia osiem i napisać na pudełku, ale dobra. I zobaczcie, to w tej dużej skali spokojnie można elementy wnętrza pozmieszczać, nawet jak wymyślnie sobie zrobisz po prostu jeszcze wzór z klocków na zewnątrz i będziesz musiał w środku wzmacniać tę konstrukcję. Dobra, więc tak, zobaczcie, tu jeszcze otworzę wszystko, co się da otworzyć. Drzwi. Tak, o niczym nie zapo- nie zapominam. Można też skręcać kołami. Tu właśnie jeszcze te klapki z przodu. Zobaczcie, naprawdę, no coś, coś wspaniałego. Coś wspaniałego. To jest po prostu, to jest model, taki ultra model dla po prostu dla prawdziwego kolekcjonera, nie? I to jeszcze jest to, że jest to odwzorowanie bardzo konkretnego, bardzo, bardzo specyficznego egzemplarzu, modelu, który właściwie był tylko w jednym egzemplarzu, tak? Bo takiego Maxa, taki Max był tylko jeden. O ile ogólnie ciężarówek typu Dorchester, A C V, czyli Armored Command Vehicle, było tam, nie wiem, chyba kilkaset, nie wiem, czterysta, pięćset, coś takiego w armii brytyjskiej i ogólnie u aliantów zachodnich. Niemcy przejęli trzy, no to ta, taki Max był tylko jeden, słuchajcie. I jeszcze ten zestaw z tym Rommelem, po prostu rewelacja, słuchajcie. Wielkie brawa dla firmy COBI. I to w ogóle, że, że tutaj się nigdzie nie pomylili z tymi wszystkimi nadrukami. Niesamowite. To tam oni musieli jakoś naprawdę podkręcić bardzo tą kontrolę tam jakości i, i generalnie wyśrubować te procedury w ogóle nanoszenia nadruków, żeby się nie pomylić, żeby w takim skomplikowanym zestawie nie było, wiecie, żadnych pomyłek, nic, no rewelacja po prostu. Brawo. Wspaniały zestaw dla kolekcjonera, no ze względu na cenę, bo no właśnie zestaw w związku z tą ilością nadruków i z tym, że jest tu dużo elementów, jest drogi, jest drogi. Yy, zależy jak tam, jak, jak się trafi, około, no, liczmy około stu osiemdziesięciu złotych, czasami parę złotych mniej, yy, nierzadko drożej. No to słuchajcie, no to prawie dwa czołgi, nie? Można za, za ten zestaw dostać, ale dla prawdziwego kolekcjonera to mi się wydaje jest ogromna, ogromna okazja. Chyba no nie do, nie, nie do przepuszczenia. No i <laughs> jest to sprzęt niemiecki, tak? Więc yy, tak o, myślę, że gdyby to był właśnie... <laughs> To jest w ogóle, to jest genialne, słuchajcie, bo gdyby COBI zrobiło po prostu jakiś zwykły, po prostu A C V yy, Dorchester brytyjski, Z, z jakąś zwykłą załogą, taką wiecie, aliancką, to mi się wydaje, że mieliby ciężko, żeby, żeby sprzedać więcej niż tam, wiecie, tą taką małą ilość, którą wiadomo kupią ci wszyscy tylko kolekcjonerzy, nie? Mała, mała grupka. Tutaj zrobili niemiecki z wóz Rommla, który według mnie będzie miał ogromny, ogromny zasięg i pomimo swojej takiej unikatowości znajdzie dużo odbiorców. Ja Wam, słuchajcie, polecam ten, ten zestaw z rewelacja, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, trzymajcie się, ja już kończę tutaj yy, i postaram się jeszcze yy, na, na weekend też zrobić jeden filmik. Yy, Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo ostatnio jestem jakiś taki rozregulowany przez, przez, przez tą całą sytuację w kraju. Dobra, trzymajcie się, cześć!